Aby zrozumieć sens mnożenia, zaczniemy od prostego przykładu. Mnożenie zastępuje dodawanie tych samych składników. Mamy 3 koszyki, a w każdym z nich po 4 jabłka. Chcemy obliczyć, ile jest wszystkich jabłek. Moglibyśmy po prostu dodać do siebie 4 jabłka z pierwszego koszyka, 4 jabłka z drugiego koszyka i 4 jabłka z trzeciego koszyka. Ile w sumie mamy jabłek? 12. To dodawanie można zapisać inaczej, krócej, jako 3 razy 4, bo mamy 3 koszyki po 4 jabłka. Wynik jest ten sam, 12. I tym właśnie jest mnożenie. To po prostu zastąpienie dodawania tych samych składników. Spójrz, gdybyśmy mieli aż 10 koszyków, a w każdym z nich byłyby 4 jabłka, to sumowanie ich byłoby bardzo trudne i moglibyśmy się pomylić. Skoro mamy 10 koszyków po 4 jabłka, to możemy zapisać to prościej, jako 10 razy 4. To się równa 40. Mnożenie jest jednym z czterech podstawowych działań arytmetycznych. Zapisujemy je za pomocą takiej właśnie kropki. Mnożone elementy to czynniki, a wynik mnożenia to iloczyn. Mnożenie może być traktowane jako zapis wielokrotnego dodawania tych samych elementów do siebie. Wyobraźmy sobie mnożenie 5 razy 2 jako dodawanie 5 par zapałek. Wynik jest ten sam, 10. Mnożenie, tak samo jak dodawanie, jest przemienne. Oznacza to, że nie ma znaczenia, która liczba jest pierwsza w obliczeniach. Wynik będzie taki sam. Zobaczmy to na przykładzie. W sadzie jest 5 rzędów, w każdym po 7 drzew. Ile jest drzew w tym sadzie? Skoro mamy 5 rzędów po 7 drzew, to liczbę wszystkich drzew obliczymy, mnożąc 5 razy 7, a 5 razy 7 równa się 35. Mnożenie jest przemienne, a więc ten sam wynik otrzymamy, gdy zamienimy liczby miejscami. 7 razy 5 także równa się 35. Czy pomnożymy liczbę rzędów przez liczbę drzew, czy pomnożymy liczbę drzew przez liczbę rzędów, otrzymamy ten sam wynik. Są jeszcze dwie bardzo ważne zasady mnożenia. Pierwsza zasada jest taka, że mnożenie jakiejkolwiek liczby przez 0 daje wynik 0. Na przykład nasze mnożenie 4 razy 0 to 4 razy 0 czwórek. To się równa 0. Druga zasada dotyczy mnożenia przez 1. Wynik mnożenia jakiejkolwiek liczby przez 1 to po prostu ta liczba. Na przykład mnożenie 4 razy 1 to 1 razy 1 czwórka. To się równa 4. 100 razy 1 to 1 razy 1 setka, czyli po prostu 100. Gdy zapamiętasz te zasady, nauka tabliczki mnożenia będzie dużo łatwiejsza. Powodzenia!
A teraz sprawdź, czy umiesz, grając na MATMAG.pl.